No to okej, zakładamy tu gumki. No dobra. Jeszcze to. Hop. Ten lepszy wysysacz. I będziemy wiercić tym. Znaczy, no. Dobra, zrobione. Teraz mu to wszystko muszę wziąć. <clears throat> No halo, halo. Gdzie ja jestem? Co ja mam na twarzy? Aparat ortodontyczny. Będziesz go musiał nosić plus minus tydzień. <clears throat> Czekaj, tutaj ci się tak ściąga gumki. A. Napij się czegoś. Mhm. Okej. A po co mi ten aparat? No jeszcze ci się dziwnie mówi, widzę. No, żebyś na starości zęby nie wypadały, czy coś takiego. A co do widzenia? Do widzenia. Mama, Kuba ma lapalat. <clears throat> Aparat. Aparat. Ja idę zapłacić. A tutaj masz takie pudełko na aparat. Puh, ubieraj go. No dobra. A tutaj ja idę za... Ile? No dobra. Ci bierzcie parasolki, bo musimy już... Ja w tym chodzić nie będę. Mój klejnot i mój klejnot był twój. O, to sobie go tutaj będę musiał... No... Aha. Dobra, nie mam... Mama, daj tą czapkę, nie chce mi się nosić. Okej. To dla ciebie. Ja chcę tą taką... Dziecko, nie wydziwiaj. No, chodźmy. Mama, bo ja tego nie mam gdzie trzymać. A już to odłożę. To weź to. A ja ci to wezmę. Nie, tata, ty mi trzymaj to. No, to chodźmy już do domu. Mhm. Więc to sobie by było tyle w tym odcinku tylko. Bo nie wiem, co jeszcze dograć, więc tyle. Pa!